Witam wszystkich, dzisiaj porozmawiamy sobie o addonach do World of Warcraft Season of Discovery, bez których nie wyobrażam sobie grania. Na początku chciałbym zaznaczyć, że lista wymienionych addonów jest losowa, nie jest uporządkowana od tych najlepszych do najgorszych, ponieważ każdy jest równie ważny. Sezon odkryć jest bardzo popularny, no więc czat wygląda naprawdę jak jeden wielki bałagan. W tym pomoże nam addon Looking for Group Bulletin Board, czyli po prostu addon, który wszystko pięknie uporządkuje. W opcjach możemy filtrować, co aktualnie chcemy zobaczyć, no bo umówmy się, trade chat w mieście wygląda po prostu jak jeden wielki śmietnik. A dzięki Bulletin Board wszystko staje się jasne i proste. Kolejny addon, którego nie używałem przez bardzo długo, to weak auras, no ale w końcu go zainstalowałem i teraz nie wyobrażam sobie bez niego życia. Weak Auras to addon, dzięki któremu możemy importować różnego rodzaju aury, jak sama nazwa wskazuje, które wyświetlają przeróżne rzeczy. Jedną z takich aur jest Luxthos Experience Bar Dragonflight and Classic. Zaimportowana aura pokazuje nam bardzo wiele detali na temat tego, kiedy zdobędziemy kolejny poziom doświadczenia. Przede wszystkim pokazuje nam, ile brakuje nam doświadczenia, ile już go zdobyliśmy, ale co ciekawe, ile zdobędziemy, oddając wszystkie questy. Oczywiście pokazuje Rested X P, pokazuje nam, jak szybko tym tempem wylewelujemy, na przykład godzina albo godzina trzydzieści, dwie godziny, to oczywiście zależy. Pokazuje nam czas sesji i wiele, wiele innych dodatków. Oczywiście wszystko możemy kustomizować. Już piątego marca Blizzard wprowadzi do gry sto procent Experience Buff, co tylko sprzyja levelowaniu altom. Sam tych altów mam aż dziewięć, po jednym z każdej klasy, tak więc wiem, co mówię, proponując wam Altoholic, czyli addon, bez którego nie da się żyć. Mając tyle altów, czasami możemy zapomnieć, kto ma jakie profesje, ile ma golda, ile ma miejsca w plecaku i tak dalej, i tak dalej. Dzięki Altoholic to wszystko staje się jasne. Możemy tutaj przeglądać dosłownie wszystko, co możemy sobie tylko wyobrazić. Gildie, levele, pojemność w plecaku, gold. Możemy sprawdzić nawet bank, profesję, wszystkie receptury i oglądać offline to, co dana postać ma w bagu. Oczywiście musimy zalogować się przynajmniej raz, aby wczytało się te dane do addonu. Ale naprawdę bezapelacyjny number one. No a żeby mieć tą alternatywną postać, czyli tak zwanego alta, potrzebujemy go wylewelować. Jak zrobić to najszybciej i najefektywniej? Oczywiście używając addonu Questie. Questie zaznaczy nam na mapie dosłownie wszystko, co chcemy, od vendorów po questy, Przez Battle Masterów aż do ciekawych miejsc. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Dzięki Questie levelowanie staje się bardzo szybkie i przyjemne. Idealnie z tym addonem łączy się Rested X P, który dosłownie prowadzi cię za rękę, mówi, gdzie iść, kiedy, co zrobić, kiedy sprzedać i tak dalej, i tak dalej. Niestety akurat w przypadku tego addonu jest pewien haczyk, ponieważ jest on płatny, ale pierwsze levele są darmowe, tak więc możecie go wypróbować, jeżeli będzie Wam odpowiadał, a gwarantuję, że będzie na pewno waszym must have, no to za drobną opłatą możecie go sobie ogarnąć. Vendor Price to addon, którego myślałem, że nie potrzebuję, ale jak tylko go zainstalowałem, to od razu go pokochałem. Nie zajmuje dużo pamięci, a pokazuje, ile dany przedmiot kosztuje. Pokazuje również, ile będziemy mogli za niego dostać, sprzedając go na aukcji. Tak więc łatwo sobie tutaj obliczyć, czy warto to sprzedawać do vendora, czy zachować i sprzedać na aukcji. Oczywiście będziemy też mogli oszacować mniej więcej po sprzedaniu wszystkich rzeczy, ile będziemy mieli pieniędzy. Na niższych poziomach ilość srebra jest naprawdę bardzo znacząca, no bo pozwoli nam nauczyć się nowych umiejętności, tak więc taki szacunek jest naprawdę bardzo ciekawy. No właśnie, w klasycznej wersji World of Warcraft co dwa poziomy doświadczenia, drugi, czwarty, szósty, ósmy, dziesiąty i tak dalej, i tak dalej, dostajemy nowe umiejętności. I tutaj z pomocą przychodzi nam What's Training, który pokazuje nam, jakie umiejętności możemy nauczyć się na danym levelu. Dlaczego jest to przydatne? Ponieważ możemy oszacować, czy warto iść na na przykład dziesiątym poziomie doświadczenia do trenera, czy na przykład możemy poczekać do poziomu czternastego i wtedy nauczyć się wszystkiego, co jest nam niezbędne. Zaoszczędzi nam to naprawdę mnóstwo czasu, ponieważ bez tego addonu, nie wiedząc, co będziemy trenowali, nie wiedząc, co możemy się nauczyć, zmarnujemy na przykład dwadzieścia czy trzydzieści minut idąc do trenera i sprawdzając, że na przykład nie stać nas na jakiś, e, czar albo że jest on kompletnie nieprzydatny. Oprócz tego addon pokazuje nam koszt wszystkich czarów, tak więc możemy sprawdzić, czy na przykład nas na nie stać. Jeżeli nie, to wiadomo, że musimy trochę jeszcze pofarmić. Kolejny addon jest naprawdę świetny i odkryłem go dosyć niedawno, a nazywa się B I S Tooltip albo sod B I S List Tooltip. Zależy, który Wam odpowiada bardziej. Mi bardziej odpowiada B I S Tooltip, ale niestety nie ma jeszcze aktualizacji w momencie nagrywania tego materiału do drugiej fazy. Jak sama nazwa wskazuje, jest to addon pokazujący nam listę przedmiotów, które są dla nas najlepsze. Oczywiście mamy tutaj do wyboru każdą klasę i każdą specjalizację. Addon w zgrabnym okienku pokazuje nam najlepszy wybór, drugi najlepszy wybór, trzeci najlepszy wybór, czwarty, piąty, szósty i tak dalej, i tak dalej. Z każdego możliwego slotu. Tak więc na przykład mając czapkę numer trzy, wiemy, na co polować w przyszłości. No i niestety nie zostało to zaktualizowane jeszcze do drugiej fazy. Alternatywą jest sod bis list Tooltip, który pokazuje nam, jak sama nazwa wskazuje, taki tooltip po najechaniu na broń, która broń jest na liście. Na przykład dla druida jest numer jeden na pięć. Na przykład inna broń pokazuje dla maga, że jest numerem trzy na siedem. Tak więc wiemy, że jest to trzecia najlepsza broń. Niestety minusem tego addonu jest fakt, że nie wiemy, co jest numerem dwa lub jeden, jeżeli chodzi o na przykład numer trzy. Tak więc jest to troszeczkę intuicyjne i troszeczkę, no powiem Wam takie, no trochę źle zorganizowane. Każdy wspomniany addon i jeszcze więcej, które pewnie macie załadowane do swojej gry World of Warcraft, ma taką mini ikonkę na mapie. No i czasami jest ich tyle, że nie ma po prostu tam miejsca. No i tutaj z pomocą przychodzi Minimap Button Button, który wszystkie te ikonki uporządkowuje w taki zgrabny pasek, który można ukryć. Jest to bardzo przydatny addon, który po prostu robi nam tutaj porządek z całą naszą mapą. Na początku powiedziałem Wam, że lista addonów jest bez znaczenia, ale wydaje mi się, że Rune Engraver jest najważniejszym z nich. Jak doskonale wiecie, w sezonie odkryć Blizzard wprowadził nam runy, czyli takie bonusowe dodatki dla każdej z postaci. Rune Engraver pozwala nam automatycznie zmienić runy, nie klikając tych wszystkich okienek. Wystarczy, że najedziemy na odpowiedni slot, czyli chest, hands, legs, boots i tak dalej. No i wyświetli nam się okienko. Oczywiście możemy dostosować jego wygląd, możemy usunąć niezdobyte jeszcze runy, możemy usunąć tooltip, tak aby nie zaśmiecało nam miejsca na naszym cennym ekranie i wiele, wiele więcej. Naprawdę jest to addon, bez którego no, raczej ciężko żyć w sezonie odkryć. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, jakie wy jeszcze używacie addony w sezonie odkryć. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że są inne addony, takie jak na przykład Nameplates, SCADA i tak dalej, i tak dalej, które są bardzo ważne, ale one nie są konkretnie pod sezon odkryć. Ja tutaj wspomniałem tylko o tych, które uważam, że są bardzo ważne w sezonie odkryć. Te inne flagowe również są bardzo ważne, ale są tak popularne, że nie trzeba o nich wspominać.